Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekaw, jak zmienili się aktorzy serialu rodzinka kropka p l, to zapraszam do oglądania.
Rodzinka kropka p l jest serialem komediowym w reżyserii Patryka Joki, emitowanym od drugiego marca dwa tysiące jedenastego roku na antenie Telewizji Polskiej, opartym na kanadyjskim scenariuszu pod tytułem Les Parents. Serial opowiada o Boskich, pięcioosobowej rodzinie mieszkającej w Warszawie. Panią domu jest Natalia, w tej roli Małgorzata Kożuchowska, która jest szefową wydawnictwa Pism Kobiecych. Jej mężem jest architekt Ludwik, w tej roli występuje Tomasz Karolak. Razem wychowują trójkę dzieci, Tomka, Kubę i Kaspra. Agnieszka Dygant odrzuciła propozycję zagrania Natalii Boskiej. O tę rolę rywalizowały także między innymi Magdalena Walach, Anna Guzik i Tamara Arciuch. Ostatecznie angaż otrzymała Małgorzata. Natomiast kandydatką do roli matki Natalii była Grażyna Szapołowska. Angaż otrzymała jednak Halina Skoczyńska, która niespodziewanie zmarła w dwa tysiące szesnastym roku. Dom, w którym mieszka filmowa rodzina Boskich, znajduje się w Nowej Iwicznej, koło Piaseczna. Z serialu dowiedzieć się możemy, iż Natalia i Ludwik są razem już od czasów studiów i jak widać na ekranie, jest to miłość od pierwszego wejrzenia. Każdy odcinek obfituje w żartobliwe scenki, trafnie puentujące dylematy, przed którymi stają rodzice dorastających dzieci. W obsadzie serialu znajdują się także postacie poboczne, między innymi przyjaciel Ludwika Marek, grany przez Jacka Braciaka, czy Maria, przyjaciółka rodziny, w tej roli Agata Kulesza, a także drugie połówki dorastających chłopców. Autorem piosenki tytułowej jest Piotr Kupicha, a piosenka nosi nazwę Więcej się nie da. Obecnie emitowana jest piętnasta seria serialu. Serial rodzinka kropka p l jest bardzo popularny. Poszczególne odcinki oglądane są przez milionów Polaków, a z postaciami z serialu utożsamia się wielu z nas.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.